Słuchaj, bo nie uwierzysz. Znaczy uwierzysz. Ja się usiadłam w kurtce. Dopiero się rozbieram. Wróciłam do sklepu. Ale stwierdziłam, że nagram to od razu. Jeszcze mam buty, kurtkę. Energię mam bardzo dobrą, więc usiadłam, zostawiłam rzeczy. Ciężkie były bardzo. Ale chciałam się z tobą podzielić, bo coraz bardziej rozumiem um, energię żeńską, męs- męską. Coraz bardziej lubię być kobietą, lubię być kobieca, delikatniejsza i w moim otoczeniu, w codziennym życiu pojawiają się mężczyźni tacy no męscy, przyjemni, pomocni. Mm, mm. Zapomniałam się w ogóle przedstawić. Ty słuchasz Kasi Kasieńki, moich wywodów na tematy różne. Dawaj suba, dawaj lajka. Już pomińmy to. Zajmiemy się tym tematem. Mm. I taka rzecz mi się wydarzyła. Poszłam, popsułaś, popsuł się w, w hulajnodze mojego syna hamulec przedni. Byłam niedawno w Decathlonie, żeby mi to naprawili. Poprosiłam ładnie jednego pana. On próbował to naprawić, mu się nie udało. Polecił mi, żebym przyszła na drugi dzień, bo będą panowie ze specjalnego stanowiska, którzy się tym zajmują. Przyszłam. Hulajnoga dzisiaj była do odebrania. Poszłam specjalnie po tą hulajnogę. Wychodzę, chcę iść, yy, podziękowałam ładnie, chcę iść do sklepu z nią i chciałam ją złożyć. No i się nie chce złożyć. No to ja z powrotem. Byłam blisko, no to yy, idę tam. I był ten pan, który był za pierwszym razem, który próbował to naprawić, taki sympatyczny. I mu mówię, że się nie chce złożyć. On patrzy. Co ja patrzę? No się nie chce złożyć, no. I mówię do niego, myślałam o tym, czy może by, może by ją nie wymienić całkowicie na nową, bo ta jest jakaś dziwna. Już psuję drugi raz. I on wziął tą nową, taką samą jak ta, co się popsuła. I tak mnie pięknie obsłużył. Um, wziął tą nową hulajnogę. Zawołał superwajzora, nie wiem, menadżera czy co tam.
I poszedł ze mną z tą hulajnogą do kasy. I było dwóch panów, takich, jednemu chyba się nie za bardzo podobało, że jest zwrot. I ja nie powiedziałam prawie ani słowa, bo ten pan, który mi pomagał, on mówił za mnie. I, i tak bardzo mi chciał pomóc. On to, on tak, on tak jakby mnie wziął, rozumiesz? On tą hulajnogę po prostu, on wziął mnie z tą hulajnogą i się mną zaopiekował w tym sklepie. I, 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 i sam jakby, sam, ja się prawie nie odezwałam. Ten superwizor, nie wiem, jaki jest odpowiednik w Polsce superwizora, no powiedzmy, że menadżer, tak? On się pyta, jaka jest usterka. I ja wzięłam powietrze i zaczęłam mówić, a ten pan, on powiedział za mnie, że a bo tutaj ta pani kupiła tą hulajnogę i teraz dopiero co ją, ją wzięła ze stanowiska od naprawy i tam jeszcze parę rzeczy w ogóle nie działa, tak, tak, tylko i jeszcze jak to, a jak to powiedział, to do mnie jeszcze zamrugał porozumiewawczo, że takie, ja to załatwię spokojnie, no tutaj daj mi, daj mi tutaj, wiesz, ja tu jestem, ja ci pomogę. I ja tak na niego spojrzałam i po prostu miałam takie okej. Okay. I oni mi to wymienili. I tam ten drugi pan się pyta, czy rachunek. I ten mój, ten pan mój wspaniały wybawca mówi, że tak, tak, poprosimy rachunek tu dla pani w razie czego. I on po prostu, i ja wyszłam z tego sklepu z nową hulajnogą, nie? W pudełku. I mnie to, no mnie to rozpuszcza w środku. Ja uwielbiam takich mężczyzn. Poszłam na zakupy z tą hulajnogą. A, a że lodówka była pusta, no to zrobiłam, y, zrobiłam zakupy jakieś tam. No jeszcze wzięłam ziemię do kwiatków. Jeszcze wzięłam, stwierdziłam, a dobra, zamówię taksówkę, skoro tak już tak dużo rzeczy. No i wzięłam dużo. Wzięłam płyn do prania duży, stwierdziłam, że okej, no jak już zamówię taksówkę, no to jeszcze wzięłam dużą doniczkę taką z T K Maxa, taką wielką, żeby przesadzić moją jukę. A i no i kupiłam, y, kupiłam Mal- Maltesers, nie wiem, czy wiecie, co to jest, takie, takie małe kuleczki, takie słodycz, takie w U K są popularne, takie Kurczę, no. Takie jakby duże draże, coś takiego. W dużym pudełku. I poszłam specjalnie do tego Decathlona z powrotem szybciutko i temu mojemu panu wybawcy wręczyłam pięknie z uśmiechem. Powiedziałam, dziękuję bardzo. A on powiedział, że you made my day, że nie wiem, jak to przetłumaczyć. Że dziękuję bardzo. Mm, się trochę też rozpuścił, także energia popłynęła. Warto jest dziękować, żeby i się odwdzięczać, żeby ta energia miała swój flow. Zadzwoniłam jeszcze po pana taksówkarza, pana Ubera, żeby przyjechał pod sklep, bo miałam ten wózek z ciężkimi rzeczami i przyjechał. I teraz kolejna rzecz. Wcześniej w życiu udawałam silną. Jak coś trzeba, trzeba było nieść, to niosłam. No i teraz chodzi mi o to, że ten pan podjeżdża, otworzył bagażnik, wyszedł do mnie i pakuje te rzeczy do bagażnika. No ja jedną rzecz wzięłam w ręce, ciężką, tak trochę mi głupio, że no będzie pakował, już, już mi się odpala, już mi się ta męska odpala taka, że ja sobie poradzę. Ale ja nie mam czegoś takiego, że co, ja sobie nie poradzę, że nie, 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 nie mam tak. Ja mam bardziej takie, że no, że mi trochę głupio czasami, nie? Ale, ale tak po prostu stanęłam. I ta, tą rzecz, którą ja miałam w ręce, on wziął z moich rąk i włożył do bagażnika. No i wkłada te rzeczy. I ja tak stoję. Opuściłam specjalnie ręce, poczułam ten moment, taką miałam uważność, kiedy opuściłam te ręce wzdłuż ciała i się po prostu zapytałam, to ja mogę już usiąść do środka? On powiedział, że no oczywiście. I ja sobie usiadłam, a on pakował jeszcze dalej i mi wszystko spakował. I siedziałam w tym aucie i jechałam sobie, miałam takie, taką wdzięczność, że dla siebie to zrobiłam i zamiast się jak ten cygan taszczyć z tymi wszystkimi rzeczami do domu, po prostu sobie jechałam i zrobiłam dla siebie to, że mnie pan podwiózł. Sobie zamówiłam tą taksówkę za sześć funtów do domu. No i oczywiście ten pan, wyładowujemy te rzeczy, ja wzięłam ją pod, pod bramę i on jeszcze mi niesie te parę rzeczy. I ja mówię, dziękuję bardzo, dziękuję. On, bardzo proszę. A na końcu taka ciekawostka, że dzisiaj się prawie, normalnie się wywróciłam na ulicę prosto pod auto z rana.
Ale o tym też zapiszę sobie i o tym też inny odcinek będzie, bo, bo to było bardzo ciekawe i to nie był przypadek, że się pod to auto wywróciłam. Nic mi się nie stało, po prostu się wywróciłam. Potknęłam się o swoją własną nogę. Także pamiętaj, nigdy nie przebiegaj przez ulicę, bo cię karma dowali. <laughs> Amen.